Siema, siema, tutaj Tori. W dzisiejszym odcineczku przetestujemy sobie trzy najlepsze nowe gry z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w które możecie zagrać czy to na App Store, czy to na sklepie Play, no nieważne jaki macie telefon, no po prostu można w nie zagrać. Zobaczymy sobie, czy one rzeczywiście są takie fajne, no i jak coś, to w komentarzu napiszcie mi jakieś inne gierki, które mam przetestować, dobra? To będziemy robić taką serię i co jakiś czas będę wrzucał też takie odcinki. Tutaj wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału, standardowo jak chcecie być tutaj pokazani w kolejnym filmie, wystarczy będziecie mnie subskrybować, więc polecam i powiedzmy, że jak dobijemy tutaj dwa tysiące łapeczek w górę, no to wtedy przetestuję jakieś trzy kolejne nowe giereczki, więc to zależy od was, jak możecie szybko lajkujcie z góry, dziękuję, a ja już nie przedłużam i po prostu przechodzimy do pierwszej gry. Pierwsza giereczka, którą sobie przetestujemy, to Bike Unchained trzy. To jest trzecia część, nowa, która niedawno temu wyszła. No i co? Otwieramy ją sobie jak coś. Nie jest to, moi drodzy, giereczka, w którą mogą grać tylko osoby, które lubią rowery. Jeśli nie lubicie rowerów, myślę, że też wam się ona spodoba. Ja ją już raz testowałem i naprawdę jest giga spoko. I myślę, że nie będę jej sobie usuwał po odcinku, tylko że zostanie na moim telefonie. A więc patrzcie, jesteście tutaj takim ziomeczkiem, który ma kask z Red Bulla, no i śmiga sobie na rowerze, co nie? I musicie w idealnym momencie, gdy są strzałki, przyciskać na ekran. Widzicie? O, tutaj mam takie niebieskie strzałki i wtedy przytrzymuję na ekranie. Teraz puszczam i robię skok, bo jestem na wyrzutni. To jest taki trochę jeszcze poradnik, bo ja dopiero zaczynam. O, zobaczcie, dobry skok w moim wykonaniu. Znowu przytrzymuję i znowu skok. No całkiem dobry skok zrobiłem. I chodzi o to, żeby mieć jak najlepszy czas i jeszcze przesuwać na boki. Oj, to nie jest takie łatwe wcale, to jakieś drifty są. Dochodzi coraz to więcej ciężkich rzeczy. Oj, teraz nie skoczyłem w ogóle, kurczę, słabo to rozegrałem. Sorry, mordeczki, ale jeszcze nie jestem jakiś dobry w tą grę, ale naprawdę idzie się w nią wciągnąć. Okej, mamy metę. Nie mamy mety, skraszowałem totalnie przed samą metą. To są jakieś jaja, widzowie. No dostałem tam jakieś monety i punkty doświadczenia, ale mi tam to się wcale nie podoba. Możemy chyba sobie zmienić rower. I w ogóle możemy sobie wybrać też postać, ale czemu one są dwie takie same? Czym one się niby różnią? Co jest? Ej, znajdźcie różnicę i napiszcie mi w komentarzu, czy te postacie się w ogóle czymś różnią. Co to jest za wybór? Dobra, wezmę tą pierwszą, nie wiem. A, i teraz mogę jemu wybrać kolorek, który chcę. Dobra, weźmiemy sobie ten fioletowy może i nazwiemy się po prostu Tori. O, proszę bardzo. A wy oglądajcie ten filmik do końca, moi drodzy, bo przed nami najlepsze gierki, które zostawiłem na koniec. Łącznie dzisiaj będą trzy, nie możecie tego przegapić. No to co, moi drodzy, lecimy z kolejnym wyścigiem, jeszcze jeden wyścig tutaj i będę grał teraz online. Po tym wyścigu oczywiście przejdziemy już do drugiej gierki, ale serio, kibicujcie mi i trzymajcie kciuki, bo zaraz startujemy. Yy, ale tutaj dziwna mapka taka jest, zobaczcie, od razu z górki. Oj, ja się boję, moi drodzy, są za mną ludzie, widzicie? Muszę się teraz z nimi ścigać, ale na razie prowadzę. Ten cień, który jest za mną, to jest mój przeciwnik i tego się boję, że on może mnie zaraz wyprzedzić. Ej, wziął mnie chyba, nie, dobra. Tak, wyprzedził mnie dziadu. Ajajaj, ale chyba jeszcze jest ktoś za mną. No już nie, już mnie wyprzedza, jestem tak fatalny w tą grę. Ale to są to taki jeden z moich pierwszych razów w niej, więc sorki widzowie, nie wyzywajcie. Staram się jak mogę, ale jest ciężko, bo to trzeba w odpowiednim momencie puszczać to przyspieszenie i gdy są strzałki te niebieskie, to trzeba je klikać, żeby wszystko zrobić idealnie. Może ten gość przede mną się wywali, jeszcze to wygram, nie? Nie ma co się poddawać, gramy do końca, ale rzeczywiście trochę mi odskoczył. Mam nadzieję, że chociaż ta osoba, która jest tutaj za mną, mi nie odskoczy. Dobra, teraz ładnie to zrobiłem, jestem na linii mety, nie! Trzeci będę!
Ale jestem fatalny w tą grę. Trzeci na trzy osoby, czajcie. Dobra, idziemy do kolejnej gierki. Gierka numer dwa nazywa się Top Heroes i nie ukrywam, że w tej grze pokładam naprawdę duże nadzieje. Ma ona bardzo dobre ocenki i wygląda ciekawie, powiem wam szczerze. Takie może połączenie Clash Royale, Clash of Clans. E, zobaczymy, jestem mega ciekawy. Okej, gierka mi się odpala. Znajdujemy się już tak jakby w lobby tej gry. Patrzcie, ja tutaj biegam takim ziomeczkiem, który ma rude włosy. E, zbiorę sobie w ogóle jakąś nagrodę. E, o, i co tu? Mam nowego bohatera na pokładzie, patrzcie, jakiegoś łucznika. Ty, muszę uważać, bo tu jakieś są szczury, które mnie atakują, widzicie? I jakieś truposze, dobra, lecę na niego, rozwalamy tego truposza. Jaka tu jest nawalanka, ja muszę do nich strzelać, czyli tak ich nawalać, po prostu bić. Klikam w ekran i wtedy mogę ich nawalać, co nie? Nie jest łatwo, ale spróbujemy ich porobić tutaj razem z moim łucznikiem. I widzę, że mam jakieś misje i jak je wykonuję, to mogę zdobywać po prostu e, nagrody, które sobie teraz odbieram. Okej, kolejna misja to, żebym ściął pięć drzew. Ale jak się je ścina? Halo? Nie mam pojęcia, jak się ścina drzewa, gościu. No i to jest ten problem. Jest tu szczur kolejny, dawaj mi tego szczura. Porobiony, nie mają ze mną szans te szczury. Gdzie się ścina drzewa? O, tu, dobra, udaje chyba się. Mamy ścięte jedno drzewko. No to są takie drzewa liściaste, bo tamtych choinek to nie mogłem ściąć, nie wiem dlaczego. Ale dobra, już zaraz misja będzie wykonana, proszę bardzo. No i o to ogólnie chodzi w tej gierce. To jest taki survival, co nie? Biegamy sobie po mapce, mamy tutaj dużo różnych wyzwań. I powiem wam, że też jest nawet wciągające. Myślałem, że to będzie gorsze, ale rzeczywiście chyba te opinie tutaj mają rację, bo fajnie się gra w tą gierkę i można się wciągnąć. Musimy teraz zabić jakiegoś szkieleta szermierza. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Dajcie mi sekundkę, ja go tutaj zaraz znajdę, namierzę i będzie po szkielecie. Tylko, no halo, nie widzę go, serio. Nie ma tu żadnego szkieletora. O, jest! I to nie jeden! Matko Bosko, i to nie jeden, żeby one mnie nie rozwaliły. O, jakiś duży boss szkieletów! Rozwalmy go szybko, bo on zaraz mnie porobi. Dobra, jest rozwalony, misja wykonana. Uciekamy stąd, bo zaraz H P mi braknie. E, zbieramy sobie. Okej, teraz mam rozproszyć klątwę. Nie mam pojęcia, jak to się robi. Aha, tu jest coś takiego, dobra. No to co, zbieramy sobie jeszcze drzewa szybciutko, bo one nam się na pewno przydadzą. Zawsze drewno warto mieć, tak jak w Minecrafcie. I lecimy na kolejne szkieletory. E, zaraz oczywiście już przejdę do tej ostatniej, według mnie najciekawszej gierki, więc oglądajcie do końca. A my robimy sobie teraz ognisko. O, i kolejną misję wykonałem. Ej, fajnie się gra naprawdę w tą gierkę. Teraz muszę uratować jakiegoś wieśniaka. Dobra, uratujemy go i wtedy przejdę do kolejnej gierki. Kury tu są, co jest? Mogę kupić działkę, czy o co tu chodzi? A nie, to jest wieśniak, muszę go uratować, muszę mu dać jedzenie. Już go uratowałem, S. I wieśniak coś tu do mnie mówi, ale nie będę tego czytał, bo mi się nie chce. Okej, tu mamy jakąś działkę i co, mogę sobie ją kupić? Tak, rancho moje własne. Ale kozacko, patrzcie, buduję sobie moje własne rancho. Fajna jest ta giera, no ale nie będę tak przedłużał. Kto będzie chciał sobie w nią zagrać, to sobie zagra. A ja przechodzę już do trzeciej, najlepszej gierki. Zobaczymy, która z nich będzie najlepsza. Ostatnia gierka na dzisiaj to Eggy Party i powiem wam, że jej ocenki też są mega, mega dobre. No i może być ciekawa, ma taką fajną grafikę, zobaczymy, przetestujmy ją sobie. O, tutaj muszę dzisiaj pierwszy raz obrócić telefon, widzę, bo tamte gierki były no, przy nieobróconym telefonie.
No i co, klikamy sobie i zobaczymy, o co w tej giereczce będzie chodzić. Tu jest jakiś mój asystent jojo, czyli ten ziomeczek, który lata. Taki trochę podobny od tego pipa od Nani z Brawl Stars, ale dobra, musimy sobie wybrać jajko. <laughs> Będę jajkiem, które wybieramy. Napiszcie w komentarzu, które wy byście wybrali. Ja wezmę to różowe, ma takie słodkie oczy. Więc dobra, bierzemy go sobie, proszę bardzo. I mogę go sobie normalnie tutaj zrobić, widzowie, tak jak chcę, żeby wyglądał. Więc stworzymy fajnego ziomala, dobra? Które oczy są najlepsze? Te są takie śmieszne. Co jest? Jak on wygląda jak jakiś clown? Albo Zorro. Też to spoko wygląda. Mamy też Cyklopa. Ja nie wiem, które wziąć. Napiszcie w komentarzach, jak wy byście tutaj ubrali, moi drodzy. Może taki śmiejący i mi się to podoba w sumie. Kolor damy mu ciemniejszy? Nie, jaśniejszy mu damy może. E, Okej, klikam down. Nie, ja go jeszcze chcę zmienić. Kurde, chciałem jeszcze więcej rzeczy. Tam były ubrania, które mogłem mu dać. A i ja i za wcześnie kliknąłem. No i teraz giereczka mi się wczytała. Lecę taką wielką kulką jajkiem. I o co tu chodzi? Szczerze, tej gierki jako jedynej wcześniej nie testowałem, ale po prostu słyszałem o niej dobre opinie, więc chciałem sobie ją sprawdzić. No i co my tu będziemy mieli? Jestem na jakimś boisku, czy co? O co tu chodzi? Tam są trybuny i normalnie ktoś mnie ogląda. Eee, I co, ja muszę ruszać, tak? A, dobra, jak tak ruszam, to wtedy wszystko widzę. To jest jakiś tor przeszkód, widzowie. Ja muszę przejść jakiś tor przeszkód. Tutaj trochę mi to przypomina Stumble Guysa swoją drogą. Eee, dobra, zobaczymy, czy to jest jakaś podróbka Stumbla, czy o co chodzi. No i co, moi drodzy, ruszamy się normalnie tak chodząc. Eee, mogę jakoś skakać? Mogę, dobra, normalnie można skakać tutaj. Fajne to jest póki co, powiem wam szczerze. Eee, taki tor przeszkód, nie? Okej, popycham tą piłkę. O co z nią chodzi? Wow! Popchnąłem tą piłkę, tylko ja spadłem niestety i to jest ten problem. Yy, Okej, dobra, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, o co tutaj biega, ale <laughs> lecimy dalej, mam nadzieję, że jakoś to wygram. Yy, wbijamy teraz znowu w tą piłkę, czy ja ją mam przesunąć do końca? Nie wiem. Widzę, że da się tutaj podwójnie skakać, patrzcie, jak kliknę ten drugi przycisk, to wtedy tak pod... Oj, co jest? Sorry, że przerywam, ale tu mamy, kurczę, jakieś kręgle chyba. Przesuwam je... No, serio, to o to chodziło w tym? <laughs> Nie wiem, dziwne to jest jakieś. Yy, dobra, tu leży jakaś ryba? <laughs> Czemu to jest jakaś ryba? I ciekawe, co się stanie, jak ją zbiorę, zaraz zobaczymy. Uwaga, lecimy po nią, moi drodzy, ja chcę przejść cały ten tor przeszkód. Ej, mam jakąś rybę na rękach normalnie. Halo, jak ja mam tam wskoczyć? Może, nie wiem, muszę kliknąć tą rybę? Albo podwójny... Nie, przeczołgać też się nie da. Ej, co to jest? Jestem teraz jakąś piłką. To o co tu chodzi? Totalnie nie mam pojęcia, jak mam tam wskoczyć na tą górę. Dobra, używam ryby. A, ryba to jest atak, to trochę mi nie pykło. Piłka też mi nie pomogła, no nie wiem, jak ja mogę tam wskoczyć, naprawdę. A, chyba muszę się poddać. Uwaga, robimy rozpęd i próbuję teraz zrobić podwójny skok. To też nie pomogło. Ostatnia próba z piłką. Jak to już się nie uda, to ja się poddaję. Uwaga! No, skaczę wysoko, ale to nie da się tak przeskoczyć tego. Ta gra jest jakaś zrąbana. Jak ktoś z was wie, jak ja mam to przejść, widzowie, to napiszcie w komentarzu. Ale no nie, ja się muszę niestety poddać, mordki, no co tu dużo mówić. Nie da się tego przejść.